Dzień dobry Państwu, w Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, rabarbar niegdyś rósł prawie koło każdego domu, ze względu przede wszystkim na niskie wymagania siedliskowe. Cieszył wówczas w okresie wiosennym podniebienia dzieciaków swoim kwaskowym posmakiem. Był to przysmak, była to po prostu nowalika, no i jest w sumie do dziś. Dziś znany jest głównie z upraw wielkotowarowych, koło domów nam w zasadzie poznikał, mało gdzie go można spotkać i jest przede wszystkim na wielkotowarowych uprawach dla przemysłu, na świeży rynek uprawiany na dużych plantacjach. W związku z tym w dniu dzisiejszym odwiedziliśmy gospodarstwo pana Józefa Barańskiego w miejscowości Wyszmontów. Dzień dobry, panie Józefie.
Witam serdecznie.
Panie Józefie, jak pan sądzi, dlaczego rabarbar znikł nam z ogródków przydomowych?
Podejrzewam, że to takie tendencyjne, że generalnie znikają nam z ogródków działkowych uprawy warzywne. Kiedyś przy każdym domu był rabarbar, marchewka, pietruszka, a dzisiaj to zmniejsza się na korzyść trawnika, krzewów ozdobnych i tym podobne. Wygodnie jest po prostu kupić produkt gotowy,
Na każdą chwilę, kiedy się chce.
kiedy się chce.
No bo nawet kilka krzaczków koło domu nie każdy go spożytkuje, zużytkuje, bo to jest taka chwila smaku.
Chwila smaku. Na wiosnę nowalijka.
Przeżyje się. Tak jest. Rabarbar jest byliną, a częścią użytkowo są mięsiste ogonki liściowe. Ile lat można eksploatować rabarbar?
Mówią, że powyżej 10 lat, natomiast efektywna produkcja jest od drugiego roku do tak 5, 8 lat, 10. To góra.
Rabarbar można rozmnażać przez podział rośliny matecznej, przez podział karpy, można rozmnażać z nasion, no i to, co by się chciało najlepszą jakość sadzonki uzyskać, to jest z in vitro. Jak rozmnażacie rabarbar na waszej plantacji?
Wszystkie metody są stosowane, niemniej jednak no marzenie by było to in vitro, a jednak kosztowne, drogie i trudno dostępne. Najpopularniejsza i najlepsza Kiedy się najmniej traci cech genetycznych, jest uprawa skarpy. Czyli rozsadza się sadzonkę, rozrywa się oczka i wkłada się do gleby.
Podział po prostu karpy i kiedy to robicie, to rozrywanie i sadzenie wiosną czy jesienią?
Podział przez... Można to robić wiosną, jesienią, niemniej jednak z własnego doświadczenia zalecam zrobić to jesienią, bo ta wiosna jest zbyt sucha i później sadzonka nie ma siły się ukorzenić.
Mhm. No, ze względu na liczne choroby, szczególnie wirusowe, no myślę, że staracie się też selekcjonować najładniejsze karpy, które podlegają później podziałowi, tak?
Tak. Wybiera się karpy najzdrowsze, najbardziej rozwinięte, te, które miały najlepsze owocowanie, najlepsze liście, to się znakuje i z tych się produkuje materiał nasadzeniowy.
Mhm. W jakiej rozstawie sadzicie? Bo u Was macie głównie upodobanie do odmiany malinowy, która słynie z tego, że jest wyjątkowo smaczna, ciemny ogonek liściowy, ma mało stosunkowo kwasu szczawiowego, więc nie jest taka no, uciążliwa ewentualnie dla podniebienia.
Malinowe. Tak. Czerwona, tak właśnie.
Czerwony ogonek liściowy, bardzo pokupna, tak, smaczna.
Sporo flawonoidów, ma właśnie barwnik czerwony.
I no, każda odmiana w specyficznej rozstawie też się uprawia, w zależności od siły wzrostu odmiany, czy uprawa jest mechaniczna, czy nie. W jakiej rozstawie u Was sadzicie tą odmianę?
Najważniejsze właśnie podejrzewam kwestia odmiany. My preferujemy tak 120 na 100 na 80, aczkolwiek można też uprawiać 150 na 100. Też tak stosują przy uprawie mechanicznej, wtedy jest roślina bardziej rozwinięta, mniej zagęszczona, ma po prostu więcej światła i przestrzeni.
Jak wygląda zbiór i przygotowanie do sprzedaży? Kiedy zaczynacie zbiór ogonków liściowych?
Pierwsze zbiory to świeży rynek. Zbiera się go wtedy z blaszką liściową, z kawałkiem blaszki liściowej i z ogonkiem. Pakuje się w jakieś pańkowania jednostkowe i to jest na świeży rynek przemysł.
Zwykle w pęczki jakieś tak robicie?
Tak, pęczki. Przemysł preferuje rabarbar w postaci bez ogonka i bez blaszki liściowej. Na kostki jak najmniej odpadu, po prostu gotowy, bez ogonka i bez blaszki liściowej.
Bez ogonka liściowa, <laughs> tego to znaczy bez blaszki liściowej.
Bez blaszki liściowej.
Mhm.
Czyli samo ta łodyga.
Mhm. A mógłby Pan zademonstrować, jak wygląda zbiór rabarbaru?
Zbiór tylko ręczny, wyrywa się i obcinamy ogonek,
A to nasadę obcinamy
tę nasadę i blaszkę liściową tu na przemysł, natomiast na świeży rynek obcina się,
do 5 cm blaszki liściowej.
pozostawiając niewielką ilość blaszki liściowej.
O, i
Natomiast przemysł Musi być wyglądać w tej postaci.
Tak.
Bez nacięć, bez rozwłóknień. Musi być to idealne, żeby kostka wychodziła idealna.
Bardzo ładny. I to jest cecha charakterystyczna tej ulubionej przez Was odmiany, tak?
U nas w naszym rejonie i w ogóle przemysł preferuje tą odmianę z uwagi na kolor, na wybarwienie.
Mhm.
Wtedy produkt ma tendencję takiego odcienia czerwonego i ona w środku jest czerwony.
Mhm. Dziękuję. <laughs> Czy zbiór robicie falami, takimi rzutami, czy na miarę zapotrzebowania rynku?
Świeży rynek na miarę zapotrzebowania, natomiast przemysł preferuje dwa okresy przed wejściem truskawki i po zbiorach tych owoców miękkich.
Czy ja se przemysł wykorzystuje luki w przetworzeniu i najczęściej ta luka jest przed truskawką i po truskawką, zanim wejdzie, powiedzmy, porzeczka wejdzie do przerobu.
Drugi rzut. Te luki w przetwórstwie, tak. Tak, przed owocami miękkimi. No wiadomo, że to jest nowalijka, truskawka jest bardziej taka popularna, bardziej, no więc truskawka wypiera produkcję wtedy w zakładach rabarbaru.
Tak. Do kiedy zbiór prowadzony jest rabarbaru, bo wiadomo, że karpa musi odpocząć, no karpa musi zgromadzić substancje pokarmowe, musi otworzyć na rok następny, więc kiedy staracie się zakończyć zbiór, żeby zakończyć eksploatowanie plantacji na ogonki liściowe?
Tak, tak. W okresie, w zależności od okresu wegetacyjnego, tak jak powiedziałem, przed truskawką przemysł musi się zmieścić, no i po owocach miękkich, tak do lipiec, sierpień, drugi zbiór.
Mhm.
Zdarza się czasem, że przemysł potrzebuje na tłocznie, no to wtedy czasem się wyciska trzeci zbiór.
No właśnie. Co można...
Co nie jest zdrowe, bo wtedy osłabia się roślina oczywiście.
Tak. Co można zrobić z rabarbaru?
Teoretycznie wszystko.
To znaczy...
<laughs> Od kompotu po alkohol. Pomijając po drodze ciasta, desery. Także dodatek do wszystkiego.
Tak, no oczywiście można musy robić, no a przemysł wykorzystuje przede wszystkim na mrożonki, a nawet wina.
Dżemy, na mrożonki, a nawet wino.
<laughs> A nawet wina. Proszę Państwa, wartość biologiczna rabarbaru jest niewielka. Ceniony jest ze względu na beta-karoten, flawonoidy i błonnik, które przeciwdziałają odkładaniu cholesterolu w naczyniach krwionośnych oraz hamują metabolizm związków rakotwórczych, przeciwdziałają miażdżycy i chorobom niedokrwiennym serca. Ceniony jest głównie ze względu na swoiste walory smakowe i orzeźwiające dzięki kwasom, gdzie dominuje kwas jabłkowy, szczawiowy, cytrynowy i bursztynowy, które działają z kolei jak konserwanty i pomagają w utrwalaniu produktów podczas przetwarzania. Wartość biologiczną ogonków obniża znaczna zawartość kwasu szczawiowego, w tym jego sole wapnia i magnezu. Nieprzyswajalne są one przez organizm człowieka.
Ze względu na wysoki próg szkodliwości i krótki okres spożycia rabarbaru nie ma przeciwwskazań w spożywaniu rabarbaru ze względów zdrowotnych. Zawartość kwasu szczawiowego zależy od odmiany, wieku plantacji oraz liścia, pogody i terminu zbioru. No, mówi się, że wiek liścia, który by mało zawierał szczawianów, to jest tak do 35 dnia, bo od 40 dnia już tych szczawianów znacznie wzrasta. Jakie inne według Pana walory zdrowotne rabarbar jeszcze wykazuje się?
Tak trochę neutralizując negatywne działanie rabarbaru, przetworzenie termiczne redukuje szczawiany w 50%. Dwa, no nikt go nie spożywa tak na okrągło codziennie, także możemy sobie pozwolić na troszkę więcej. Nie ma co straszyć, bo naprawdę ma wiele wartości, w których i witaminy, i mikroelementy, i kwasy, działanie takie antyoksydacyjne na układ krążenia, ma wiele pozytywnych cech. I sądzę, że to też wpływa na właśnie popularność ostatnią tego warzywa lub owocu, w zależności w jakim rejonie świata, bo u nas traktowane jest jako warzywo, a w Stanach jako owoc.
No i tu jeszcze warto sobie powiedzieć o tym, jeżeli ktoś ma rabarbar, nawet kilka roślin koło domu, żeby ciągle usuwać pędy kwiatostanowe, no, które zabierają w sobie i no, gromadzą dość dużo substancji pokarmowych, no i wtedy
Pędy kwiatowe. Oczywiście. Tak osłabiają rośliny, a zależy nam na...
przyrost liścia słabie.
Tak.
Także widzimy tu, mamy na tej części plantacji pędy kwiatostanowe pousuwane. Tu mamy jeden dla przykładu.
W miarę możliwości. One odrastają.
Co z takim czymś zrobimy?
Usuwamy.
Proszę. To proszę.
Po prostu spacerek po polu.
Czy wyżej, czy niżej go usunąć?
Raczej niżej.
Jak najniżej, tak?
Jak najniżej.
Także takie pędy trzeba.
Potrafią rosnąć wielkości człowieka i takie grube być.
I jakbyśmy chcieli ewentualnie plantację nasienną zrobić na nasiona, bo można z nasion rozmnażać, to wtedy takie egzemplarze roślin zostawiamy i pozwalamy dojrzeć tym nasionom.
Zbieramy nasiona. Tak. Tak.
No, nasionek jest taki uskrzydlony, ale w środku ma orzeszek, więc tych orzeszków później namnażamy. No oczywiście jak chcemy plantację nasienną, no to staramy się, by no, znaczna izolacja była nawet do 2 km od innej plantacji nasiennej, żeby przekrzyżowań jednak wiatrem nie było.
Tak, pylenie. Nie było.
No, mamy, proszę Państwa, wiele odmian rabarbarów w nasadzeniu i w Polsce. W Polsce króluje Karpow Lipskiego, przodownik Europy, purpurat, wiśniowy, koral, no i malinowy. Ten, który od lat jest ulubieńcem tutaj tej plantacji, tego gospodarstwa.
W naszym gospodarstwie.
No i chyba pozyskuje też podniebienia waszych klientów, konsumentów, skoro nadal go hołubicie.
Jest najbardziej popularny w naszym rejonie.
Mhm.
Także odbiorcy preferują tą odmianę. Przemysł przyjmuje większość odmian, niemniej jednak ten jest najbardziej popularny.
No i cecha charakterystyczna.
Kolorek,
Kolorek, jak malina.
jak malina.
<laughs> Jaki najczęściej zbyt z waszej plantacji tego rabarbaru jest, gdzie najczęściej on jest zbywany?
Najlepiej by było, gdyby to był przemysł, wtedy można zwiększyć skalę produkcji.
Mhm.
Natomiast tym przemysłem jest to takie cykliczne, co jakiś czas jest opłacalny, wtedy występują nasadzenia, później stopniowo opłacalność spada, aż do sytuacji, kiedy się go nie opłaci produkować. No i czeka się na następny okres, kiedy znowuż będzie apogeum cenowe i tak dalej.
Czy zauważył pan,
Jak to producenci owoców miękkich przerabiają to od kilku lat na okrągło. Czy to z truskawką, czy to z maliną. Cena <laughs> jest hiper, wszyscy zadowoleni, nasadzenia następują, a później stopniowo w dół. No i nie wiadomo co robić.
no jeśli chodzi o uprawę w waszym gospodarstwie rabarbaru, to już można powiedzieć, że to jest historia. Więc były chyba, czy były jakieś...
Ojciec prowadził go jakieś 4 dekady temu, 40 lat już się trudnimy.
Uh-huh. I ciągle ta sama odmiana.
Miał to ciągle ta sama malinowa, najbardziej popularna.
Czy były jakieś okresy wzlotu i upadku uprawy?
Były lata, jak wspominałem, że kilka lat z rzędu utrzymywaliśmy plantację, a w ogóleśmy jej nie eksploatowali. Z uwagi na te opłacalności cenowe.
Mhm.
Po prostu się nie opłaciło go rwać.
I jak pan sądzi, czy były to jakieś może w związku z kwasem szczawiowym, czy coś, jakieś może próby podważania jego wartości odżywczych, spożywczych, czy że szkodliwości, bo czasem o tym...
Jest coś takiego. Jeżeli media wspominają o cechach czosnku, żeby należy go spożywać, tak? Wiadomo, bardzo zdrowe ziele, no to wtedy czosnek każdy kupuje, stara się tym czosnkiem. Tak samo i z rabarbarem, no jeżeli coś za dużo się coś takich wiadomości puści, no to wtedy jest taka sytuacja, jaka jest, że te zejście jest mniejsze. Niemniej jednak przemysł ma tendencję stałą, kupuje ilości, które potrzebuje. Jeżeli chodzi o tę opłacalność, no to wtedy już jest inaczej, także ten zbyt. To jest największa piękna achillesowa polskiego chłopa.
Czy my tam się nie obawiamy? Nowalika, poproszę nóż.
Proszę bardzo.
I możemy ewentualnie zdegustować, czy nam tak to smakuje, jak dzieciom w dawnych czasach, czyli skórkę obrywamy.
Ściągamy. On jest właśnie w środku bardzo czerwony.
O, ale miękuchny, ale mięsisty. I sprawdzimy, jaki on, czy smak malinki jest.
Prawdziwa nowalijka. Prawda?
Super. Super.
Wspomnienia z dzieciństwa, do tego cukier.
Tak jest.
I czujemy się jak młodzi.
Nawet się nie krzywię.
No, <laughs> placek z rabarbaru, dżemy.
Malinka, super, rzeczywiście. No to w takim razie, jakie jest obecnie zainteresowanie konsumentów, jeśli chodzi o spożywanie? Co ich najczęściej cieszy, jeśli chodzi o na świeżym rynku?
To co nowe. To co nowe i popularność zastosowania. To znaczy sałatę można nie do wszystkiego użyć, a to teoretycznie zrobi się z tego i dżem, i do ciast, i do kompotów. Ma...
A spotkam się z tym, że pan że dodaje jako dodatek na przykład do czegoś coś słodkie, do powiedzmy truskawki,
Oczywiście, oczywiście bardzo popularne jest mieszanie rabarbaru, czy dodawanie do jakichś dżemów, przetworów, czy ze śliwek, czy z truskawek.
lekkie przykwaszenie, a przy okazji kwasy konserwują.
Taka nutka smaku rabarbaru.
Także polecam szarlotkę z rabarbaru. <laughs> Proszę Państwa, idziemy w związku z tym skorzystać z tej nowalijki, również w wyrobach gotowych, pod dachem. No i życzymy Państwu smacznych potraw zrobionych na bazie rabarbaru, zaczynając od kompotu i szarlotki z rabarbaru, tak?
O, jest wiele.
<laughs> Proszę Państwa, moim rozmówcą był pan Józef Barański, Wyszmontów, gmina Ożarów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery. Dziękuję.
Dziękuję.